Try Not To Laugh Challenge na kanale. No i w ostatnim odcinku wbiliście ponad 5000 polubień. To znaczy, że zamiast 5 serduszek mamy ich po prostu 4. Kara, każdą scenę z filmu porównujesz do swojego życia. Nie wiem, jak to zrobię i w jaki sposób mam do tego podejść, ale spróbujemy. Lecimy, let's go.
Spróbuj się nie zaśmiać.
Try not to laugh.
Ale.
Każdą scenę z filmu porównujesz do swojego życia.
Mamy tutaj, o, chillucha, zobaczcie, jak biega. O, Chilla, co ty robisz? W sensie, mam psa i zazwyczaj, no jeszcze tak mi belki nie wyrwała gdzieś na tarasie, czy coś, ale chociaż mój piesek lubi chodzić bez smyczy. I tak jak miałem porównać, to tak bym porównał. Jeszcze nic mi nie wyrwała, więc to mogła nie być Chilla. To mógł być jakiś, mam jakiegoś innego psa? Chyba nie ma. A tutaj rzut do kosza i no nie, też nigdy nie miałem takiej sytuacji. Po prostu jak coś mi się nie zdarzy, to będę mówił nie, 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 nie miałem takiej sytuacji, nie, nie, nie. Dobra, niech tak będzie, okej? O Boże, to też jest Chilla. Jak narobi coś w domu i tak potem nie wiadomo, co się dzieje. O, to ja na siłowni, zobaczcie, miałem iść do przodu, ale wiadomo i nagle pole dance, tańce na róże, to się zdarza. Ten przyszedł na zakupy do makro, ja to... O, ale masz maseczkę, ty, bo on ma taką długą rurkę, bo on jest kajakarzem, tak jak ja, my jesteśmy kajakarzami razem i schodzimy po prostu pod wodę, żeby oddychać przez taką rurę. To my jesteśmy ty sami, tylko mamy maseczkę. A że mówili ostatnio w telewizji, że pod wodą też trzeba je mieć, to robimy to samo po prostu. Ten tutaj na styropianie, tak jak ja, na XPS-ie, bo mi zostało trochę w garażu. Ja pier... Co jest? Co jest grane, proszę panią? No ja tak... Chwileczkę. Ja tak śmieci nie wyrzucam. Borówki. Ale ci japę wykręciło. Nie lubisz borówek? To jest zajebiste. Często jem borówki. Może zjadłaś taki mały krowi bobek, a nie borówkę. Pomyliłaś smak, ty. O, proszę bardzo. No i tu ostatnio z komputera też ściągałem całą folię. 3, 2... Dobra, no i co? Będą świeca pod ścianą. To nie mogę porównać tego do swojego życia. To jest Rafatus. Oczywiście, że tak. O, gościu, który... O co tu chodzi? On się zastanawia. O, chciał jej zgiąć nogę. Asia mi tak często robi, ale wiecie, kolanami w kolana wjeżdża, tak o sobie. Ja się potem przewracam, no bez kitu. O, to ja na kręgielni. To nie ja na kręgielni. Myślałem, że trafia po prostu wszystko. Ja na łyżwach nie umiem szpagatu, więc nie porównam tego do swojego życia. Nie ma szans. O, ale wstać nie umiem czasem. Dobrze. Możesz otworzyć sunroof? Nie mogę tego porównać do swojego życia, bo nie mam panoramy w aucie. Będę miał. Niedługo, ale na razie nie mam. Ale ja jestem tym, który powiedział mu, żeby to otworzył, bo zawsze mam głupie pomysły, okej? No i co ty? Nie mam drona. O nie! Nie! O, proszę bardzo, Chilla. Chilla jak zje coś niedobrego, cyk. A zazwyczaj je dobre rzeczy.
Okay, so people say that it scans your features and it's actually accurate.
Okej. Do jakiej księżniczki jesteś podobna? Ja jestem... Fio!
Fiona! A u mnie, no, to jestem ja, tylko jeszcze w długich włosach. Czy to jest ten sam typ? Somebody want to... A tu naleśniczku. Ja lubię smażyć naleśniczki. To jest jakaś pita. Kurito! W KFC ostatnio jadłem kurito. Ty, ale dymy, ty, ale zadymka. O, a to ja, zabawa z Tomiem Juniorskim na plaży w Pobierowie. Czy on się nadział? O, ostatnio byli u mnie z drabiną, musiałem sobie przywiesić na lukarnię kolce, bo mi ptaki siadały i srały. Nikt mi nie pipał w samochodzie, ale drabiny potrzebowałem. Dobra, no to ja też. To jest każdy z nas. Każdy z nas. O, dupo podmywacz, proszę bardzo. Czemu on z niego pił? Czemu ty pijesz z dupcio podmywacza? To jest ajaj, ale proszę bardzo, chyba że tam była whisky jakaś, albo 50% śliwowica. Co ty robisz? Czy on nie umiał ustać na hulajnodze? Na dyskorolce ja też nie jeżdżę. Ale parkiura zawsze robię, wiadomo, rano jak wstaję. O, to nie jestem ja, bo nie skaczę na swojego kumpla, ale ostatnio tankowałem na stacji. Na stacji tankowałem za 7 zł, bo musiałem gdzieś dojechać, okej. Is do cora red white, pararow perolo. Parasol, wiadomo. To Dajdo, moja ulubiona piosenka. I Žiżeja, z tego co wiem, jedna z ulubieńszych. A tutaj Chilla uciekła z domu i porwała siatkę. Jesus Christus. O, a tu ostatnio były przymrozki, to właśnie jestem ja, bo tak byłem obcięty od fryzjera. Jechałem do końca, próbowałem, tam jest samochód. Uważaj! Uważaj! Wstawaj, bo jedzie samochód. Nawet powiedział, przepraszam pana w golfie. O, to ja. W co gramy? Nie no, odtworzę to. Ała! Mam skurcz! Ała! Ale skurcz! Au! Jak ty tak umiesz? Mi wykręciło nogi od razu. No dobra, ale próbowałem, nie? Była próba, dobra. Ten odcinek to jest złoto. Co tam masz w środku? Uhuhu. Nigdy mi się... Dobrze cię widzieć, siadaj. Mi się nigdy coś takiego nie zdarzyło, na szczęście. No dobra, ale o, proszę bardzo. I na lodowisku, na rolkach, nie byłem nigdy na rolkach, ale paski. Byłem w więzieniu, żartuję, nigdy się nie zdarzyło. Ale porównałem paski, wiesz o co chodzi. A tutaj będzie jakiś trik. Okej, czyli zarzucamy i woo! That's right. Czy on zasnął, ona zasnęła nad zupą? Jedz rosół, spokojnie. Co to za posiłek? Asia mi tak... Kuźwa, ale kawę zrobili. Smacznego! Dobrej kawusi i smacznej maczy. Oho! Na odwrót! Na odwrót musi być. Teraz ty. On z przodu zostanie? Czyżby? Czy...
Dawaj, w drugą stronę. Musisz! Ty mu... Oj, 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 ale próba była. No tego też nie. Przy pompeczki robiłem przed chwilą. Także, o. Ta pani je banana. Proszę bardzo, będzie ogórek. O, właściciel, trzymaj pora w japie. Masz przyklejone konnichiwa! Arigato-san! Dobra, co my tu mamy? O, to ja ostatnio idąc walnąłem głową w drzwi. Oczywiście, że tak, może nie z taką siłą, ale no zdarzyło się. To ja karmiący Tosie, zobacz co się dzieje. I to mama, bo założył długie włosy. A jak ja miałem długie włosy, to jeszcze sobie radziłem. O nie! Wyciągnął włosy! O, pizza z serdusz. Coś takiego mi się nie zdarzyło. Ale nieraz mi się coś <laughs> rozlało na biurku. Chyba każdemu, co każdemu to się może zdarzyć, okej? Chilla na plaży. Dawno nie było, ale to jest dobry moment. O, a to ja. Najlepiej jeszcze z czymś w kubku. I akurat mi leci do kubka. Także psy to są chamy, bywają. O, papugi nie mam. Ale wspaniale! Musisz mnie czesać! Wspaniale! Jak się domaga, sam się domaga. Dobra, co to jest? Go! Go Sean! It's your birthday. No i połamany dupolot to się u nas nazywało. Nie wiem jak u was. Dobra, siadamy na ławkę i husiu, husiu. Ja też siadam na ławkę husiu, husiu. Od czasu do czasu, ale można jeszcze lewo, prawo. To nie jest głupie. I 3, 2, 1, lecimy! Oj, ale będzie... Oho! Kto robi takie ławki? Tego się nie da porównać do sytuacji z mojego życia, bo nie mamy takich ławek na osiedlu. Mój pierwszy dzień w pracy, mój też. Mam dokładnie tak samo mam jak ty. I głową. A, no i jest dobrze dobrze jest docięte. Tego się nie spodziewałem. Dobra, zaliczam to jako zaśmianie, bo... Absurdalna sytuacja. Co ona założyła? Oponę? Felgę od witary? Co ty masz na japie? He, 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 he. A dołem nie można? A, bacy masz za duży. Dobra, spróbujemy masłem? No ja tak nie mam. Chociaż opona mi ostatnio wystrzeliła, ale jestem na diecie. Dobra, utknęłaś na zawsze. Jest dobrze. Czemu goryl jest na siłowni? Ty to ja, jak idę na siłownię, wiadomo, nie? Idę i wiadomo, nie? Są kolana. I żeśmy są rozciągnięci, ty. A tu wysypane jedzenie, też się zdarzyło. A tu? O, białeczko! Trzymaj słuchawy! Całe biało! Jak to poszło? Dzisiaj trening nie siądzie tak, jak powinien. To ty żeś nie uważał w ogóle, chłopie. Żeś w ogóle nie uważył. Ten, co się rozpędził na Atakamie, na pustyni bieg. Ja tak nie mam. Nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło. Może z 7 razy. A ten tutaj? O, ja versus życie ostatnio, proszę bardzo. Niby walczy, ale szedł do końca i salto, demonetyzacja filmów, wiadomo. O, chillucha. Chilla też umie mówić.
Co się dzieje? Co się dzieje? No on ci opowiada. Chilla to samo. Umie mówić I love you. Naprawdę. 20 tysięcy łapeczek i pokażę wam, jak Chilluszka mówi I love you. Dobrego zostawiania łapek. Siemano, co ty...
Why do you got that pan in your hand? What are you doing? What's out here?
Czemu wyrzucasz patelnię?
What is out here? Open the door.
Co tam jest? Chcę trochę świeżego powietrza. Co ty wyrzuciłeś?
What is that?
Co To jest? Co ci się spali? O, przypalon! To tego jest kurz! Jeb ty mościanę, frisbee z naleśnika zrobił.
I love you. Come here. Come here.
Kocham cię, chodź się przytul, oczywiście, że tak.
Yeah, but when are we gonna
Dobra, mamy torcika, ale co się stało?
God damn, somebody took a whole goddamn bite out of this cake.
Kto go ugryzł? To twój...
I wonder who it could be.
Good, Zay. What you on?
Musiałbym odkryć, kto to. O, siemano. Co tam? Co robisz?
Yeah, I'm about to go right now with you.
Nienawidzę tego dźwięku. Którego? Gram w... Co? Gościu, to tak działa?
Wow, he's playing. Oh!
Ja pierdy...
Oh!
To naprawdę tak, że jak robisz tak, to kogoś rzuca na Sprite i banana? Jeszcze raz to A ona zaczyna.
Yeah, I'm about to go right now with you. Wow, he's playing. Oh! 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 Wait, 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 hold on, hold on. I think he's... Oh! Oh! Yeah, let it out, let it out, boy. Let it out, let that thing out. I'm gonna let you let it out, let it out. Let it.
Chyba się zaśmiałem 4 razy, co? Ja pierdyle, to tak... Dobra, to tyle Try Not To Laugh Challenge. Zaśmiałem się 4 razy. A! Stawiacie łapeczki w górę, macie 5 sekund na zostawienie łapeczki w górę, co 5000 zabieracie mi jedno serduszko w kolejnym Try Not To Laugh Challenge. A ja żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, dobrego dnia, na razie, pozdrówcie Kazie, a jak się uda, to i Kate Walker z Syberii. Co? Muszę się odstresować. To nie moje, to mojej córki, na razie.